Naprawdę te trzy minuty zmieniły całe moje życie. Bo przed tym, jak odbyły się te trzy minuty, o których dowiecie się za chwilę, wydawało mi się moje marzenie o lataniu, o tym, żeby faktycznie latać w górach w wingsuicie, wydawało się czymś mega odległym, tak jakbym chciał polecieć w kosmos. No dobra, mam marzenie, żeby polecieć w kosmos, ale zero planu, zero pomysłu, jak to zrealizować, nawet nie widzę kroków, jak to zrobić. I te trzy minuty, o których zaraz opowiem i które razem obejrzymy, przeanalizujemy, wywróciły, a raczej nie wywróciły, tylko dały właśnie mi tą możliwość. Pokazały mi, że jest ta droga i ja mogę sobie nią pójść. Oczywiście nie było to tak, że od razu dzięki temu, że te trzy minuty się wydarzyły w moim życiu, to ta droga szybko się potoczyła, bo od tego czasu minęło cztery albo pięć lat, a tak naprawdę to mówimy o czymś, co wydarzyło się jedenaście lat temu. Bo ja właśnie jedenaście lat temu po raz pierwszy poszedłem na tunel aerodynamiczny Flyspot. I to był moment taki, w którym ja sobie uświadomiłem, że ta droga, żebym mógł skakać w górach, mógł uprawiać base jumping, gdzieś tam się zaczęła pojawiać na horyzoncie. Oczywiście jak tam poszedłem, to poszedłem z nastawieniem takim, że chciałem tego spróbować, chciałem zobaczyć, jak to jest, chciałem zobaczyć, jak to lat, jak się lata, czy mi się to podoba. I oczywiście po tym, co widzicie teraz, co się stało i co jest u mnie na kanale, no to widzicie, że to mnie mega zajarało. I właśnie te trzy minuty to był ten game changer, którego potrzebowałem. Nie namawiam oczywiście do tego, żeby latać w górach i uprawiać wingsuit base, ale namawiam do tego, żeby patrzeć, gdzie są takie małe elementy, które mogą nas doprowadzić do tych naszych marzeń, jakiekolwiek one by nie były. I dzisiaj właśnie obejrzymy materiał z tego mojego pierwszego w życiu latania, czyli to było jedenaście lat temu, Flyspot Warszawa. Poszedłem tam zupełnie, no można powiedzieć, nie w celach, wiadomo, że ja, gdzieś mi się pojawiła reklama i wiadomo, że chciałem spróbować zobaczyć, jak się lata, ale w ogóle tam poszedłem na randkę, która jakby to inny temat i inaczej się potoczyło, ale to, że ja tam poszedłem, ja już tam, nie wiem, po paru tygodniach wróciłem, na, żeby, żeby zacząć latać, więc to naprawdę odmieniło moje życie. I dzisiaj to, że skaczę w górach, to, że latam właśnie w wingsuicie, Wiem, że gdybym nie poszedł na ten tunel, to ta droga mogłaby się albo nie odbyć, albo no byłaby dużo inna, trudniejsza. Nie mam pojęcia, jak to by się stało, ale wiem, że to była rzecz, która, no, za którą jestem turbo wdzięczny, że tam trafiłem. Tam właśnie poszedłem później po konsultacji z moim coachem, poszedłem na kurs skoków z samolotu. Jak zacząłem skakać z samolotu, to później poszło to na mm, kurs base, z kursu base, później na wingsuity z samolotu i w końcu wingsuit base. Także droga była bardzo długa, no bo tak naprawdę do tego poziomu, w którym teraz jestem, no to minęło jedenaście lat, ale no te trzy minuty to był po prostu sztos. Także zobaczmy, jak to wyglądało moje pierwsze latanie, bo tak jak już dobrze wiecie, nie dosyć, że ja lubię być w czymś dobrym i takie wyluzuj się, jest spoko, masz się dobrze bawić, to u mnie w ogóle taki temat nie gra. A druga rzecz, no to była tak czy inaczej, to była ta randka, więc tam presja była podwójna. Zobaczmy, jak to wyglądało. piątego grudnia dwa tysiące czternastego rok, godzina dwudziesta trzecia, to było moje właśnie pierwsze wejście do tunelu. No byłem zestresowany, to nie ma co ukrywać. Tutaj Jared, instruktor, który był z Australii, to właśnie on mnie tutaj wziął w swoje mm, obroty. I pierwsze co, to widać, że pospinany jestem po prostu tak jak, tak jak to ja, no nie ma, nie ma, że wyluzowany. Poza tym pamiętam coś z samego początku. Strasznie mnie przerażało to, jak podleciałem już tam metr czy dwa do góry, to, to wydawało mi się to mega hardcorem. I tutaj widzę, że on bardzo szybko mnie zaczął puszczać, tak, że ja sam próbowałem ogarniać, co się dzieje. Teraz, tak jak patrzę, jak, jak instruktorzy uczą, to widzę, że jednak więcej, więcej jest tego kontaktu właśnie instruktor z, ze studentem, a on naprawdę poszedł tak, to ja <laughs> bym powiedział trochę tak po oporze. No tutaj obrót, obrót pierwszy, no w ciągu tym półtorej minuty pierwszej, tak? No bo to wejście jedno półtorej minuty i drugie wejście półtorej minuty. Także ja tutaj już drugi obrót, no ale tutaj ta ręka, no to ciekawe, ciekawe. Wtedy też we Flyspocie były tylko dwie kamery i zobaczycie ujęcie z drugiej kamery, no i czy uda mi się wyjść z tego tunelu samemu. No udało mi się, no naprawdę, jak na to pierwsze wejście bym powiedział, że pff, pierwsze półtorej minuty petarda, no ale też właśnie to, że myślę, że to, to że To pierwsze wejście właśnie poszło mi tak, jak poszło, czyli no nie ma co ukrywać, bardzo dobrze. Jakby jestem bardzo zadowolony z tego, jak to wyglądało. Powiem co więcej, ja niedawno dopiero znalazłem to nagranie, szukając tam jakichś innych materiałów i w mojej głowie to wyglądało znacznie gorzej. Znaczy w sensie to, co ja pamiętałem z tego wejścia, wydawało mi się, że gorzej latałem. Ja naprawdę tutaj źle nie latałem. To muszę sam sobie przyznać, że to wyglądało naprawdę spoko. Na sam koniec Wam pokażę ujęcia jeszcze z drugiej kamery, ale przejdźmy do drugiego mojego wejścia, czyli siedem, siedem minut później. I tutaj już presję sam oczywiście na siebie narzuciłem dużo większą, no bo pierwsze mi dobrze poszło, no to teraz, teraz drugie. I tutaj już też pospinany, ale no naprawdę trzeba przyznać, że i trafił też do mnie coach, tak? Ta relacja coach-student była naprawdę, naprawdę dobra. Tutaj chyba troszkę zmniejszył prędkość, na której latałem, ale to ciężko mi powiedzieć. No widać, że nie do końca panuję nad tym, co się dzieje, ale zajaranie jest po prostu sto procent, no max, no po prostu mm, naprawdę mega. I na koniec oczywiście, o, jeszcze piątka będzie, tak? No i podleci do góry. To też jest fajne, że to jest tak, że tak naprawdę jak masz podlecieć do góry, to patrzysz się głową w dół i jak masz zlecieć w dół, to bierzesz głowę do góry i tak naprawdę niewiele tam co trzeba robić. No i taksi, czyli to, że instruktor bierze nas do góry i na dół, do góry i na dół. To nie, nie, jakoś nie utkwiło mi super w pamięci. Wiem, że ludzie, którzy pierwszy raz przychodzą do tunelu, to uwielbiają to, to taksi, to jest takie wow, wow. Ja chyba byłem bardziej zajarany ogólnie tą całą kontrolą, którą ja miałem podczas tego latania, niż właśnie tym taksi, tym tego, że byłem, że tak to nazwę, zniewolony przez instruktora, tylko bardziej mnie jarało właśnie to, że no, mogę sam kontrolować. I zobaczmy nagranie z górnej kamery, właśnie z tego drugiego mojego wejścia. No naprawdę, naprawdę zrobiło na mnie to ogromne wrażenie. I, i też ta relacja z instruktorem no, sprawa, sprowadziła do tego, że ja go zapytałem, no a jakbym chciał więcej polatać, to jak widzę, że tutaj inni ludzie latają, to jak to się robi? A no nie ma problemu, można wziąć pakiet, który już nie jest taki starter, czyli trzy, dwa wejścia po półtorej minuty, tylko wziąć sobie większy starter i tam właśnie zacząć wtedy latać i, i trenować. No i tak, tak się zaczęło, ja wróciłem. Najpierw tam chyba kupiłem kask, potem zamówiłem kombinezon taki do latania i wszystko, no po kolei i zacząłem latać, aż w końcu instruktor mnie zapytał, właśnie Jared, a ty, a dlaczego ty, ty z samolotu nie skaczesz, jak ci tak dobrze idzie? Bo mi w tym tunelu naprawdę spoko na początku szło, ten progres był taki, no okej, no fajny.
No ja mówię, no kiedyś tam próbowałem, ale te skoki z samolotu, no to jak, jak, jak trzeba pojechać na strefę, cały dzień stracić na jeden skok i to w ogóle nie dla mnie, ja tak, nie jestem tak cierpliwy. No i dopiero on mi uświadomił, że można pojechać na przykład właśnie do Hiszpanii, do Skydive Spain i dzięki niemu tam trafiłem, tam zrobiłem swój kurs A F A. No i od tego cała ta historia się zaczęła. Także tak właśnie te trzy minuty spowodowały, że teraz jestem tu, gdzie jestem. Robię skoki w wingsuicie, no bym powiedział, że na już takim poziomie, z którego jestem zadowolony, mogę powiedzieć. Oczywiście chcę, żeby one były jeszcze lepsze i na ten sezon mam plany fajniejszych skoków, trudniejszych, ciekawszych i tak dalej, ale tak, to jest, to jest poziom, który z perspektywy czasu wtedy, jak zaczynałem latać, nie wydawał mi się wtedy to, to do zrobienia. Nie wydawało mi się, że to jest poziom, który jest do latania, zwłaszcza że te jedenaście lat temu to poziom taki, który ja mam dzisiaj, to był naprawdę taki no, gruby poziom. To, to nie, nie było, to nie było jakieś tam latanie gościa, który kilka tygodni w roku spędza w górach, tylko to było latanie takich naprawdę już pro-pro. Więc no, ten poziom bardzo poszedł do przodu, to też nie ma co ukrywać, i kombinezony, i, i sam poziom latania, więc to też jest zupełnie inna perspektywa. Ale kończąc ten cały wywód, no bo jak ja zobaczyłem to nagranie, to mówię, zrobię film, bo po prostu to jest coś, co naprawdę zmieniło moje życie. Ja przed tym szukałem tam po zakończeniu kariery kitesurfingowej, szukałem w wakeboardzie, gdzieś tam coś chciałem robić, bo mnie nosiło. Ja potrzebowałem wyzwania sportowego, adrenaliny i takiego no, realizacji w sporcie. I dopiero ten tunel właśnie i to latanie tam to dało mi, uff, otworzyło oczy i no, także ja Was zachęcam do tego, że czy to właśnie w kwestii lataniu, bo w lataniu to, o, tunel jest, uważam, o tyle fajny i jak ktoś mnie pyta, jak zacząć, to mówię, że właśnie, że niech pójdzie do tunelu, bo jest bardzo łatwo, bardzo szybko można sprawdzić, czy to uczucie latania, to uczucie, że jesteśmy w powietrzu, to czy to jest dla nas, czy nam się to podoba, czy nas to jara. I, i tyle. I to jest do sprawdzenia no właśnie w ciągu pół godziny, tak? Można zrobić rezerwację, pójść, bęk i te. Jeżeli już chodzi o kurs skoków samolotu, no to to jest już bardziej skomplikowane. Jak nam się nie podoba, no to jest jakby dużo większy problem i dużo większe zaangażowanie i finansowe, i czasowe. Więc tak jak mówię, jak ktoś myśli o lataniu, to ja proponuję zobaczyć sobie Flyspot, zrobić tam rezerwację i zobaczyć, czy nam się to podoba. Jak tak, to po prostu pójść dalej. A my widzimy się następnym razem. Dzięki!